A ja mam tutaj trzy procesory, które oskalpowałem. I czy mi się zabieg udał? A skalpowanie polega na tym, co by mu tę czapę zdjąć. Pierwszy. Chyba pacjent przeżył. Rdzeń wygląda na cały. Drugi. Skalp. Ale piękniutkie te radiatorki. Ten też wygląda na gut. Trzeci. Teraz pozamiatane. Wzięło mu się tutaj, popękało lekko. Także tego, ten tego.